No dobra, to zaczynamy. Tak jak powiedziałam, czat włączę z powrotem, jak skończę mówić. I teraz tak. Pierwsza rzecz. Od kiedy śledczy TikToka ogłosił, że Ziutka ukradła pieniądze, słyszeliście na kilku live'ach na pewno, od kilku różnych osób, że oni już tam gdzieś kiedyś coś słyszeli, że z tą zbiórką, z tymi pieniędzmi było coś nie tak od początku. I to jest prawda. I bardzo mnie dziwi, że nikt o tym nie wspomniał, ponieważ ma to ogromny wpływ na wszystko. I nie wiem, czy zostało to celowo pominięte, czy też w ferworze zostało to zapomniane. Nie mam pojęcia. Więc tak, co tam było nie w porządku, już wam mówię. W zasadzie od pierwszego dnia, nie od pierwszego, od drugiego. W zasadzie <clears throat> od drugiego dnia, co było nie tak. Skończyliśmy ten live drugiego, następnego dnia albo drugiego dnia po tym live'ie. Przelałam z Tipply pieniądze do mnie na PayPal, żeby wysłać to wszystko Ziutce. Minęło jakieś tam, ja wysyłałam to wtedy tym ekspresem. Więc minęło jakieś 15-20 minut. Poszłam zalogować się na PayPal, żeby zobaczyć. Ja wam na to najpierw będę mówić, a potem wam wszystko pokażę, dobra? Bo ja te źródła, dodaj źródła tutaj w TikToku Studio będę dodawała na bieżąco. Więc poszłam, zalogowałam się na PayPal. No i nogi się pode mną ugięły, bo się okazało, że PayPal jest zablokowany. I teraz tak, poszedł przelew na PayPal, który nie doszedł. Ludzie wpłacali na tym live'ie na Tipply, ale przez PayPal, czyli mnóstwo donate'ów znalazło się na PayPalu, który jest zablokowany, gdzie ja nie mogę ani wysłać pieniędzy, ani przyjąć pieniędzy. Po prostu wszystko zostało zaszperowane. Oczywiście panika. Pierwsze, co zrobiłam, wtedy jeszcze myślałam, że Alan jest moim kolegą, więc zadzwoniłam do niego. Zwykle w jakichś takich sytuacjach dzwoniłam do niego, ponieważ uważałam go za kolegę i mu ufałam.
Więc zadzwoniłam do Alana i mu opowiedziałam to, że kurwa ty, wchodzę na PayPal, a tam jest blokada, co ja mam teraz zrobić? Człowieku, panika w ogóle. No i gadaliśmy o tym, nie? Alan tam mi poradził, dzwoń tam, pisz tam, wyjaśniaj to, kurwa, to tak nie może być. Tam coś mówił, mi też ciągle te Tipply wszystko tam zgłaszają i tak dalej. Mówię, dobra. Kolejnymi osobami, do których zadzwoniłam i to powiedziałam, była Ziutka i Klaudyna. Jest jeszcze jedna osoba, do której zadzwoniłam w panice, co robić, ale nie będę o niej mówić, ponieważ ona w ogóle nie ma nic z tym uniwersum wspólnego. To była, ja już teraz nie pamiętam, czy to był piątek, czy to była sobota, niedziela, ale to były dni, że były wolne, więc z Tipply mogłam się porozumieć dopiero w poniedziałek, bo tam jest od poniedziałku do piątku i to jest poprzez taki live chat. Większość z was ma Tipply, więc wiecie, że tak jest. Zadzwoniłam do PayPala. No i pani w PayPalu mi mówi, że no czasami się tak rzeczywiście zdarza. Rzeczywiście się tak czasami zdarza i zwykle wtedy pomaga zweryfikowanie konta. No i ta pani wysłała mi link na apkę PayPala, będąc ze mną na słuchawce. Ja przy niej klikałam w ten link, ja musiałam tam zrobić zdjęcie dowodu z obu stron, to była ta weryfikacja. Zrobione. No i ta pani mi potwierdziła, tak, doszło, wszystko jest. Mam teraz czekać po prostu na wiadomość od PayPala. Okej, załatwione. Myślę sobie, dobra, no parę dni będzie. Trwało to z tydzień, półtora nawet, nie ma nic. Nie ma żadnej wiadomości, nie ma nic. Dzwonię drugi raz. Oczywiście druga pani, wszystko od początku i tak dalej. Pani do mnie mówi, że tak, tak, ona widzi, że ja dzwoniłam, widzi to wszystko. I wtedy ta pani mi powiedziała, że PayPal dostał wiadomość, że była robiona nicht registrierte Spende. To jest niezarejestrowana zbiórka. I dlatego zostały te pieniądze zablokowane. A my wszyscy, którzy nie mamy działalności gospodarczej, używamy PayPali na te Familie und Freunde. W Polsce to się nazywa rodzina i przyjaciele. <clears throat> Więc stąd zostało to zablokowane. Więc ja tłumaczę tej pani, że nie, że to nie zbiórka, ja po prostu robię live'y, ludzie tam wpłacają donate i tak dalej, wszystko jej wytłumaczyłam. No i ta pani powiedziała, że ona opisze to wszystko tak, jak ja jej opowiedziałam, wyślę to dalej, no i mam czekać na wiadomość od PayPala.
No czekałam, długo dosyć czekałam, już teraz nie pamiętam, no z 2-3 tygodnie na pewno. Znowu była cisza. Aż w końcu przyszło powiadomienie, że no niestety oni dostali te wytłumaczenia i... Przepraszam, coś mi się wyłączyło? Nie. Że oni dostali te wytłumaczenia i tak dalej, no ale podtrzymują, podtrzymują i no niestety nie odblokują mi tego PayPala. No i teraz znów dzwonię, no i pytam. Dobrze, a co w takim razie z tymi wszystkimi pieniędzmi, które są na PayPalu? Więc pani mi wytłumaczyła to w taki sposób, że jak na przykład nawet bez działalności gospodarczej, ale jak na przykład niektórzy z nas, nie wiem, no na eBayu czy gdzieś tam, wiecie, czymś handlują, to się nazywa ten Verkäufer, Käuferschutz, sprzedawca, klient, ochrona, jakoś tak po polsku będzie. I że po prostu gdyby ktoś miał roszczenia, no to oni to zatrzymują na jakiś czas i po upływie tego czasu te pieniądze będę mogła wypłacić. I pani mnie poinformowała, że ja te pieniądze będę mogła wypłacić 20 któregoś tam stycznia 2025. I chuj. I co kurwa robić? Do stycznia nie da się wypłacić tych pieniędzy. Tam są donaty od ludzi. Co robić? Oczywiście regularnie kontaktowaliśmy się z Ziutą i z Klaudyną. One były na bieżąco obie cały czas. One to wszystko widziały. O tym informowałam. No i co miałam zrobić? No wzięłam i dałam ze swoich pieniędzy. Ja nie śpię na pieniądzach, nie mam tam jakichś oszczędności i tak dalej, więc po prostu założyłam swoje pieniądze z czynszu, tam z prądów, takich rzeczy, wiecie, o co chodzi. I dlatego nie wysłałam tego plecaka, o którym tak dzisiaj było teatralnie krzyczane. Bo już nie miałam na ten plecak. Bo wszystkie swoje pieniądze, jakie miałam, założyłam na te zablokowane pieniądze na PayPalu. Po prostu. I o tym też wiedziała Klaudyna i Ziuta. Tak jak mówię. One były cały czas na bieżąco, do samego końca. Co dalej? Poczekajcie, bo ja nic sobie na kartce nie spisywałam, tylko te screeny wszystkie, które wam zaraz pokażę, to wam je, no to sobie poprzesyłałam, a tak poza tym nie.
Powiedzieć o tym wtedy, jak w ogóle wiecie, tego kolejnego dnia po tym live'ie tutaj, wyjść i powiedzieć wam, nie, że słuchajcie, kurwa zablokowali PayPal i pokazać wam nawet. Na tamten moment uznałam, że nie ma sensu, bo nikt nie uwierzy, bo tam nagonka była jeszcze w dzień tego live'a. Tam jeszcze live się nie skończył, a tam już były wszędzie debaty u boomerów, u imperatora na temat rozliczenia, nie? Więc właśnie ze względu na to, że ten live odbył się u mnie na platformie, w sensie na moim live'ie i że te pieniądze były przesłane na moje konto, właśnie dlatego się poczułam i zapłaciłam ze swoich. I teraz jak wykrzyczycie złodziejka, <laughs> no. Teraz poczekajcie, pokażę wam, żeby nie było. To ja muszę dać tak, dodaj źródło. Poczekajcie. Dodaj źródło i to będzie chyba obraz. Dodaj. Wybierz plik. Tutaj jest tak. To będzie pierwszy screen. Ja ten e-mail od tego, mówcie, od PayPala, ja go mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest 5 shotów, bo to jest, wiecie, długi mail, więc ja tak musiałam w kawałkach go i tak wam będę tutaj pokazywać pojedynczo, bo to się chyba nie da na raz. Czekajcie. Pierwszy. Dodaj źródło. To sobie to szotujcie po prostu. To jest to. No i czemu tego nie widać? Moment. O, bo ja to muszę powiększyć. Dobra. O. Dobrze jest widać? To jest po niemiecku. Musicie sobie to przetłumaczyć sami. Dobra, to jest początek. Dobra. To teraz skasuję. I tak muszę pojedynczo to robić. Nie umiem tego inaczej zrobić. Usuń. Dobra, znów. Dodaj źródło. Czekajcie. Obraz. Tutaj. I teraz. Czekajcie, bo tu był też taka część, ja chcę wam dać te najważniejsze, gdzie jest też napisane, że oni zatrzymują te pieniądze. Czekajcie, bo ja nie widzę, czy to jest to? Momencik.
Nie, to nie jest to. Zaraz wam pokażę. To może? To jest chyba to. Nie widzę dobrze, bo to jest małe. To poczekajcie. Dodaj. Powiększę to i zobaczę razem z wami. O, tak, to jest to. Widzicie? Tu możecie sobie przeczytać. Mam nadzieję, że już screen zrobiliście. Dobra, usuń. Bo ja muszę tak po jednym oknie to pokazywać. Tak więc o tym, że w ogóle taka sytuacja się wydarzyła, w pierwszej kolejności wiedział Alan, bo do niego zadzwoniłam, co ja mam robić, co ja mam robić. Potem wiedziały obie dziewczyny. No i mówię, jeszcze jedna osoba, ale to nie ma związku z tym. No i potem z tego, co sama słyszałam teraz, że już tyle osób mówi, że już dawno wie, że tam było coś nie tak, no to okazuje się, że więcej osób gdzieś to się dowiedziało, nie? Więc to mogło się dowiedzieć, nie wiem, od Alana, od Klaudyny albo od Ziuty. Także podkreślam jeszcze raz. Te pieniądze zostały zablokowane. I ja założyłam to ze swoich własnych pieniędzy. I dlatego nie miałam już pieniędzy na ten plecak, po prostu. Więc darujcie sobie te teatralne. Nawet tego nie zrobiłaś. Nawet tego. Dobra, czekajcie. Co ja mam jeszcze wam do pokazania i na bieżąco do opowiedzenia? Aha, teraz tak. Kolejna rzecz. Dowiedziałam się z live'a. Nie, że ktoś mnie ekstra poinformował, absolutnie nie. Z live'a dowiedziałam się, że te 8 tysięcy Ziutka wpłaciła. Ziutka czy tam ten jej partner, nie wiem. Że to już jest wpłacone i chwała Bogu. Ale to nie zmienia postaci rzeczy. To zostało ukradzione. Ja wszystkich nawołuję, żeby to zgłosić. Na policję ja zgłosiłam. A wy róbcie sobie co chcecie, ale ja apeluję, żeby zgłosić, bo tutaj doszło i do oszustwa, i do kradzieży.
Ale co inne chciałam powiedzieć, poczekajcie, poczekajcie, co ja chciałam powiedzieć. Aha, i teraz tak. Zaraz wam pokażę. Dobra, nie, nie, po kolei, bo nie wiem, w jakiej <laughs> kolejności co, tak mam trochę, wiecie, chaotycznie w głowie. Brakująca kwota. Tam są też i prowizje i tak dalej. I to nie jest, że ja twierdzę, że tam prowizje są na 2, na 5 tysięcy, na 7 tysięcy. Zaraz wam pokażę, jak wygląda w ogóle faktura z Tipply. Zresztą te wszystkie osoby, które mają Tipply, mogą to sobie zweryfikować na podstawie własnych Tipply. Żeby nie było, że ja coś spreparowałam. A więc jak klikacie na fakturę z Tipply, to wam pokazuje tylko i wyłącznie, ile pieniędzy zostało przesłane już po prowizji. Prowizja nie jest na fakturze w ogóle wyszczególniona. Na przykład na PayPalu, jak klikniecie sobie na fakturę, to na PayPalu jest tyle i tyle pieniędzy do wysłania, tyle i tyle wynosi prowizja. No na Tipply tej prowizji nie ma. Więc ja napiszę dzisiaj do Tipply, żeby, bo dopiero w ogóle wpadłam na ten pomysł niedawno, <laughs> żeby to zrobić. Napiszę do Tipply, żeby, czy jest możliwość, żeby te konkretne przelewy pokazali mi kwotę przed potrąceniem prowizji. Nie? Myślę, że tak, na zdrowy rozum myślę, że tak. Więc wtedy wyliczę te prowizje i chcę podkreślić, że proszę nie oczekiwać ode mnie, że ja jeszcze teraz za prowizję będę zwracała, ponieważ wszyscy, którzy wpłacali podczas tego live'a, rozmawialiśmy na temat prowizji i wszyscy wiedzieli, że będą prowizje pobierane, więc nie każcie mi teraz tego wyrównywać. Wszystko było ustalane na tym live'ie i wszyscy powiedzieli, okej, wiadomo, srał pies tą prowizję, nawet takie były komentarze, prawda? Ale mimo wszystko poproszę ich o te kwoty przed prowizją. I teraz tutaj wam na przykład pokażę takie inne coś. Teraz to jest tak na szybkiego, na roboczo. Obraz, moment. Obraz, dodaj, poczekajcie. Czekajcie. Desktop. O, tu jest PayPal. Teraz na roboczo ja całkowicie ucięłam lewą stronę i tutaj w zasadzie gówno widać, ale teraz chcę wam pokazać tylko na przykładzie. A zrobię to na spokojnie, po prostu będziecie mieć w całości screen nie obcięty, tylko muszę każde jedno nazwisko po prostu pozakrywać, nie? Bo jak ludzie wpłacali donaty PayPalem, no to tam są ich dane. Więc teraz tylko, żeby pokazać wam, o co mi chodzi.
To już dodaję wam źródło i już wam tłumaczę. Dobra, jest. Dajcie mi to powiększyć. O. Widzicie? Na przykład tutaj. Tu ktoś wysłał. Tu jedna wpłata była w euro, to jest ta. Aha, wy nie widzicie kursora, dobra. Na przykład tutaj ktoś wysłał 45 zł 90 groszy. To jest ten obcięty PayPal, ale ja wam to w całości pokażę, tylko zamażę nazwiska. Ale Tipply przeczytało jako 50 zł. Rozumiecie? I tak to było zliczane. Teraz pokażę wam, poczekajcie, jakiś inny. Żebyście... Znaczy, <laughs> chciałam powiedzieć, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, chociaż wiem, że niektórzy to nie zrozumieją, ale moment. Pokażę wam jakiś tam kolejny. Dodaj źródło. Obraz. Dodaj. Plik. Jakiś taki długi wam pokażę. O, na przykład ten będzie dłuższy. Dodaj źródło. O. Widzicie? To są nieokrągłe kwoty, bo na przykład Tipply przeczytało, że nie wiem, tam Asia Nowak wysłała 50 zł, a jest 47,40. I z tego też się sumka uzbiera. A zapisywane było, notowane, jak razem wszyscy liczyliśmy, tak jak czyta Tipply. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Więc to muszę zliczyć, te różnice, porównać każdy jeden teraz z Tipply, jak Tipply przeczytała kwotę, a jaka jest rzeczywista po potrąceniach. Więc to wszystko muszę zliczyć. Poproszę Tipply, żeby dali mi takie faktury, gdzie jest kwota przelewu przed potrąceniem prowizji. Zliczę to wszystko. Powiem wam, jaka wyszła suma. Oczywiście pokażę wam to, co oni mi tam poprzesyłają. I jeżeli nadal jest coś, że brakuje, to kolejny raz zapłacę ze swoich, żeby nie było. Tak więc, moi drodzy, ja tam jeszcze w ogóle coś... Nie teraz, Markus, nie teraz. Za chwilę, dopiero jak ja skończę. Ja tam miałam jeszcze jakieś rzeczy wam w sumie do pokazania. Znaczy, mam tutaj też te przelewy, że one były wykonane, no ale to już wszystko macie poskrinowane, bo sobie to u Sajka widzieliście.
Ja, te przelewy tak w ogóle, co on wam pokazywał, to ja mu to wysyłałam. E-mail z PayPala, poczekajcie, tu mam jakieś różne screeny, co ja tutaj mam, czego wy byście... Aha, tu wam, nie wiem, czy wam to Sajko puszczał, nie wiem, czy wam to Sajko puszczał, które to jest jako film, jak Ziuta tłumaczyła mi wiadomości. A tu nie ma jego film? Gdzie to będzie? Czekajcie. A to nie, to ja wam najwyżej puszczę to z telefonu zaraz. Jak Ziuta mi tłumaczyła o tych, no, mówcie. Czekajcie, to zamknę. No, o tych, co ona ma te limity i tak dalej. Dobra, czekajcie, zaraz wam to puszczę. Bo tam też było, że... Poczekajcie. Zaraz wam to puszczę. Moment, moment, moment. Dobra, czekajcie. To będzie któreś z tych.